Cześć! W tym filmie pokażemy Ci, jak odbywa się proces rezerwacji w PetmyPet. Użytkownik wyszukuje hotel dla psów w lokalizacji, jaka go interesuje, podając dodatkowo termin oraz liczbę zwierząt. Na podstawie kalendarza hotelu system sprawdza, czy w danym terminie hotel jest w stanie przyjąć podaną liczbę zwierząt. Użytkownik przechodzi na ekran rezerwacji, klikając przycisk Rezerwuj. Ponieważ ten hotel akceptuje tylko zwierzęta dodane do systemu, użytkownik musi wybrać, dla których zwierząt dokonuje rezerwacji. System przy tym weryfikuje wymagania hotelu co do szczepień oraz ocen, uniemożliwiając rezerwację, gdy nie są one spełnione. Ten hotel oferuje również transport zwierząt. Użytkownik zdecydował się skorzystać z tej opcji i podaje adres odbioru i odwozu zwierząt oraz godzinę, o jakiej mają zostać odebrane. System dolicza cenę za transport do ceny całkowitej. W następnym kroku gość hotelu będzie musiał dokonać płatności za rezerwację. Dostępne sposoby to płatność kartą lub poprzez konto PayPal. Jeżeli płatność się powiedzie, rezerwacja zostanie dokonana. Otrzymasz od nas e-mail z informacją o nowej rezerwacji oraz wszystkimi jej szczegółami. Informacje o rezerwacji możesz także znaleźć w kalendarzu swojego hotelu. Na widoku rezerwacji możesz znaleźć wszystkie szczegóły, jak na przykład liczba zwierząt czy cena całkowita. Możesz także przejść do czatu z Twoim gościem, aby ustalić szczegóły pobytu. PetmyPet. Happy Safe Animals.